Witam wszystkich w kolejnym materiale na moim kanale. Tradycyjnie zegarek, łapiemy ostrość. Widać chyba. E, mamy drugiego września i zbiorów jeszcze nie ma. A planowane zbiory są na dzień ósmego września, jest to środa, będziemy rozpoczynać z Elstarem. Mówię o zbiorach wtedy, kiedy przyjeżdżają dodatkowe osoby z Polski, bo już zbieraliśmy, zebraliśmy całego Triumfa, gruszkę Triumf. Zbieraliśmy również w innej firmie Delbę lub Delcora, w zależności jaka nazwa w Polsce jest stosowana. To chyba częściej się mówi Delba. Takie pierwsze jabłko w Holandii, nie słyszałem o jakiejś wcześniejszej odmianie. Więc to była już pierwsza przerywka, a tam kilka rządków, no i zebraliśmy tego Triumfa i film Wam wrzucałem. Być może jeszcze z tego tygodnia wrzucę Wam, jak będziemy szykować te wózki na zbiory, bo w jednej firmie już to zrobiliśmy, ale nie miałem za bardzo jak nagrywać i zobaczymy, jak to będzie tutaj. Jeżeli będę miał jak to nagrać, to Wam chętnie pokażę, jak to wygląda. Jeżeli nie, to pewnie będziemy widzieć się dopiero w materiale ze zbierania Elstara. Tutaj mamy zapylacza co kilka drzew, tam dalej może nie będzie za bardzo widać, czyli to jest Golden, jest naprawdę w tym roku ładny. Takie już z czerwonawym rumieńcem są dobre do jedzenia. Jadłem, ja takie lubię, one, nie, nie lubię jak one są, a, jak mają żółty kolor, dla mnie są za słodkie, ale w tej postaci jest, jest już na ten moment do, dobre to jabłko. A obok mamy Junami. Nie wygląda najgorzej. Tak to jest wielkościowo. To jest trochę mniejsze jabłko, więc, więc nie jest źle. Kolor też jest w miarę. No ja obstawiam, że, że gdzieś za dwa i pół tygodnia będzie pierwsza, pierwsze zrywanie tego Junami, bo ruszymy z Elstarem. Później będzie konferencja, będzie Lukas, czyli gruszki do zera i dopiero później będzie Junami. Co my dzisiaj robimy? Zespoły są podzielone. Ja teraz zostałem sam, bo Damian poszedł do skrzyń plastikowych. Tam przewiercają nogi, będą przekładać te, te, te nóżki, na którym to stoi, więc on się tym zajmuje. Normalnie we dwójkę jeszcze robiliśmy przerywkę, tak? Nie wiem, czy będzie widać. Tu jeszcze są małe jabłuszka. O, widzicie? To normalnie zrzucę. A tutaj nie powinno być tych małych jabłuszek. No i chyba w miarę jest ok. Czyli raz już była przerywka robiona na dole i teraz jest robiona drugi raz. Ja to kończę. Piotr, Hubert i Ewa robią prześwietlanie.
Czyli usuwają nadmiar gałęzi, tam gdzie, gdzie jest za dużo liści, żeby słońce miało lepsze dojście. Już to raz robiliśmy, tylko wcześniej, teraz robimy to drugi raz, już można powiedzieć przed zbiorami, żeby ten owoc jak najwięcej słońca dostał. Więc takie mamy podzielone prace, właśnie jeszcze będziemy szykować wózki. No i od środy zaczniemy zbieranie tego Elstara. Także na pewno Wam jakieś materiały nagram. Wiem, że już w niektórych miejscach Elstar jest w Holandii przynajmniej zbierany. Nie wiem, jak to jest w Polsce. Natomiast u nas dopiero ósmego września to rusza, więc materiały jakieś Wam nagram. Wszystko jest w tym roku opóźnione. To jest, to jest aż niemożliwe, że drugiego września ja jeszcze kończę przerywkę na jabłku. To jest, to, to jest masakra. Normalnie to, to już byłby... E, no byłoby co robić, tak, bo zbiory na pewno jabłko pełną parą by ruszyło, ale w tym roku jest inaczej. Wszystko przez warunki pogodowe opóźniło się tak plus minus o dwa tygodnie, więc tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Więc możecie sobie jeszcze na przybliżeniach zobaczyć tego, to nasze Junami. E, powiem tak, jeżeli chodzi o mnie, to będą już moje szesnaste zbiory. Nie wiem, może mam jakieś małe doświadczenie i tak jak też rozmawiałem z sadownikami, jest to nieopłacalne. Jabłko ma małą cenę, wymaga dużo pracy, te, tej właśnie przerywki, to trzeba dużo robić, żeby to właśnie tak wyglądało, a nie tak. Bo jak tak wygląda, no to, to, to jest słabizna, dużo małych zostaje i a, bardzo często jak jedno zrywamy, to drugie spada. Zobaczcie, jak one są tak sklejone, nie? Ze sobą mają bardzo krótkie ogonki, chce się zerwać jabłko dobre, czyli na przykład za pierwszym razem będzie zrywane, a powinno być na trzy razy robione, jeżeli chodzi o dół, no to często będzie dochodzić do, do sytuacji, że, że chcesz zerwać to jedno fajne czerwone jabłko, czyli na przykład powiedzmy to, a to ci spadnie, nie? Zerwiesz to, a to ci spadnie, obije się i, i tyle, i lipa jest. Więc no bardzo dużo pracy przy tym i, i jeżeli chodzi zimą o przycinkę tak samo, a cena nie jest za dobra, więc przynajmniej jeżeli chodzi o moje doświadczenia, to ja bym nie polecał i tak samo tutaj szef mówił, że cena nie jest za dobra i jakby wiedział, no to zdecydowałby się na inne odmiany, no ale wtedy tego nie wiedział. Ale może komuś ta wiedza się przyda. Dobra, ja lecę do swojej pracy. Życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia.